Przede wszystkim gratulacje, panie starosto. Czy emocje już opadły?
Tak, zdecydowanie tak. Dzisiejsza sesja była bardzo ważna, myślę, że też osobiście dla mnie, ale też i dla całego samorządu powiatu płockiego po tym trudnym czasie, w jakim się znaleźliśmy, czyli po tragicznej śmierci naszego starosty Mariusza Bieńka, dzisiaj Rada Powiatu podjęła decyzję odnośnie przyszłości.
Czy trudno było podjąć decyzję o tym, że będzie pan kandydował na to stanowisko?
Długo rozważałem i zastanawiałem się nad tą decyzją, ponieważ z jednej strony no, cały czas martwię się o swoją gminę, gminę Radzanowo, która jest moją małą ojczyzną, jest to moje miejsce na ziemi. Natomiast przy podejmowaniu tej decyzji chcę, aby dzięki temu, że będę w strukturach powiatu płockiego, aby nasza gmina Radzanowo jeszcze lepiej się rozwijała i dzięki temu, że będę pracował tu, chciałbym być jak najlepszym przedstawicielem mieszkańców gminy Radzanowo w samorządzie powiatowym. Dodam, że podejmując tę decyzję, no, duży wpływ na to miały też rozmowy z najbliższymi osobami świętej pamięci Mariusza, które zachęcały mnie do podjęcia takiego kroku. Zdecydowałem się, chciałbym jak najlepiej pracować na rzecz mieszkańców powiatu płockiego i wspólnie z Radą Powiatu dalej realizować, kreować ten zrównoważony rozwój pięknej ziemi płockiej.
Na najbliższych współpracowników, na członków zarządu wybrał pan osoby, które pełniły tę funkcję wspólnie ze świętej pamięci Mariuszem Bieńkiem, czyli liczy pan również na ich wsparcie w tych pierwszych przynajmniej miesiącach?
Zdecydowanie tak. Uznałem, że należy kontynuować ten autorski pomysł, jeżeli chodzi o skład zarządu Mariusza Bieńka i chciałbym z tymi doświadczonymi już samorządowcami współpracować i wspólnie budować powiat płocki.
Panie starosto, jeszcze jedno pytanie, bo wydawało się takim bardzo naturalnym, że to właśnie pan będzie kandydatem na stanowisko starosty płockiego, po tym jak bardzo dużo czasu spędzał pan z Mariuszem Bieńkiem, po tym jak czerpał pan chyba też od niego wiedzę, uczył się bycia liderem, czyli te takie najlepsze cechy z dobrego samorządowca.
Z Mariuszem znaliśmy się 15 lat. Przyjaźniliśmy prywatnie, wspólne studia magisterskie, potem studia MBA, no i współpraca w samorządzie. Wielokrotnie rozmawialiśmy bardzo długo na temat tego, co dzieje się w gminie, w powiecie. Wymienialiśmy swoje poglądy, swoją wiedzę, ale też razem tworzyliśmy lokalną grupę działania Razem dla Rozwoju i zdecydowanie dla mnie Mariusz to wzór samorządowca, świetny wizjoner, lider, osoba, od której tylko można się uczyć.
Czyli te wszystkie rzeczy, które zapoczątkował świętej pamięci Mariusz Bieniek, będzie pan kontynuował?
Jak najbardziej tak. Uważam, że kontynuacja tych pozytywnych zadań robionych w powiecie płockim to podstawa. Do tego będziemy chcieli też zrealizować nowe przedsięwzięcia po to, aby jeszcze ten rozwój pięknej ziemi płockiej nabrał jeszcze większego dynamizmu.